Kochani, powiem tak. Z Berlinem jestem związana już od no, dziesięciu, jedenastu lat i to nie jest pierwsze miasto, moje pierwsze miasto w Niemczech, w którym mieszkam dłużej, <laughs> ale Berlin jakby stał się takim moim drugim domem w ostatnim czasie. Jestem tutaj krócej albo dłużej i postanowiłam tak trochę bardziej zgłębić ten temat, czyli wiecie, pochodzić, pozwiedzać, zaproponować Wam coś ciekawego do zobaczenia z mojej perspektywy, takiej już trochę mieszkanki jednak. No, co, co kojarzy nam się z Berlinem? No, Brama Brandenburska, Reichstag, Alexanderplatz i takie tego typu okolice. No to jest wiadome, no nie zawsze jeśli jedziemy do jakiegoś miasta nowego, no to czy, czytamy w przewodnikach, co tam jest takiego najbardziej interesującego. I jeżeli nie mamy za dużo czasu, no to koncentrujemy się na tych takich jasnych zabytkach, ciekawostkach i tak dalej. Więc postaram Wam się pokazać Berlin z takiej fajnej, innej perspektywy. Wybrałam się dzisiaj w takie bardzo fajne miejsce. No super jest do spacerów, oczywiście jeżeli ktoś tutaj ma niedaleko, bo to jest na Lichterfelde Süd. Jest to taki długi odcinek spacerowy, ścieżki tutaj są i one są, tak, <laughs> halo, najfajniejsze są oczywiście na wiosnę, kiedy kwitną te wiśnie wszystkie.
Tak, baba, baba.
To się nazywa Aleja Kwitnących Wiśni. Ta została stworzona... Oj, Cyruś, Cyruś! Tam jest ulica! <laughs> Muszę się tutaj, wiecie, na dwie strony no, orientować, bo no, mały biega, a tu niedaleko jest ulica. Więc tak, więc jak zaczęłam, to aleja została stworzona mm, po obaleniu muru berlińskiego. Mm, <laughs> nie zdejmuj mi okularów.
Papa.
<laughs> Japonia podarowała Berlinowi na takie świętowanie, upamiętnienie tego fantastycznego wydarzenia ponad dziesięć tysięcy drzew.
No i muszę patrzeć, co on tam robi. No i tutaj tysiąc z nich jest właśnie w tym miejscu posadzonych. Chociaż już jest połowa kwietnia, a nawet już trochę nawet dalej, niestety te drzewka cały czas jeszcze nie kwitną. Byłam pewna, że już dzisiaj to już będzie w pełni to rozkwitnięte, ale niestety nie. Oczywiście spacerować można tutaj cały rok, bo tu naprawdę są kilometry takich ścieżek fajnych, spokojnych. A i jeszcze taka ciekawostka, bo tutaj oczywiście przebiegała dawniej granica między wschodem a zachodem i był ten mur ber-, berliński. Yy, I także te ścieżki to są takie historyczne ścieżki, bo można tutaj od czasu do czasu spotkać różne pamiątki, mm, z tamtych czasów. Yy, no takie pamiątkowe są właśnie miejsca, gdzie można sobie stanąć, poczytać, historii trochę liznąć. Yy, więc no naprawdę ważne miejsce mimo wszystko dla Berlina, myślę, a to jest naprawdę bardzo, bardzo mm, długi spacer tutaj, więc nudzić się nie będziecie, a jest, no w weekendy jest tu sporo ludzi, gdzie tu jeżdżą na rowerach, biegają, ale tak jak jestem teraz w środku tygodnia, to jest fajna taka alternatywa do odpoczynku trochę, do takiego, wiecie, no spokojnego spaceru i no trochę takiego porozmyślania o tej historii, która się tutaj odbyła. No, co jakiś czas są też takie miejsca do takiej rozrywki, powiedziałabym, jakiejś <laughs> trochę takiej, takie, żeby coś się tutaj działo po drodze, bo y, powiedzmy tak szczerze, do tych y, miejsc takich upamiętniających te zdarzenia historyczne jest jednak troszeczkę dalej. To nie jest tutaj zaraz, gdzie są te osiedla przy Lichterfelde Süd. I tam dalej dopiero zaczynają się takie miejsca upamiętniające te historyczne zdarzenia.
No i wreszcie się udało. Nawet nie wiecie, jaka jestem szczęśliwa, że po raz czwarty tu już jestem, ale wreszcie są. Są te kwitnące wiśnie. Wyglądają bajkowo, bajkowo. Wiecie, te kwiaty są takie intensywnie fioletowe, nie? No, cudowna rzecz.
Jesteśmy teraz w drodze do jednych z najładniejszych ogrodów tutaj w Berlinie i wcale one nie są takie popularne. Nazywają się Britzer Garten i myślę, że jeżeli przyjeżdża tutaj turysta na jakiś krótki okres, to rzadko je odwiedza, bo nie są tutaj w centrum, tylko jednak na uboczu, chociaż należą do dzielnicy Neukölln.
No i co? Idziemy sobie takimi uliczkami pustymi. Dzisiaj święto, ludzi brak, ale zobaczcie, jakie klimaty. Już tu się zaczynają takie piękne, kwitnące drzewa wiśni. Więc trzy euro wejście, dzieci do lat pięciu chyba nic nie płacą. No i zobaczymy, popatrzymy sobie teraz na te cuda przyrody. Tak, tutaj jest taka mapa, także można się zaraz zorientować, jaki duży to jest teren, ogromny. Jest gdzie spacerować. My jesteśmy tutaj, gdzie ta strzałka. No i zaczynamy. Oczywiście co jakiś czas są miejsca, gdzie można sobie usiąść, odpocząć, zjeść coś, kawki się napić. A tutaj nawet jakaś scena. Odbywają się tu pewnie jakieś przedstawienia, ale to w sezonie. Czy kawiarnia. Wygląda ciekawie. Widać je? Chyba tak, nie? Tu płyną dwa następne. A. No i taki lodzik się trafił. Mmm, dwie kulki. Niam, niam, nie? <laughs> Nie ma, nie ma odpowiedzi. A to taka platforma jest widokowa. Trzeba sobie stanąć, popatrzeć na krajobraz.
I taka ciekawostka, słuchajcie, to są takie liny pod <laughs> liny, no, no, pod napięciem, naprawdę. Nie wiem, co oni tutaj chronią te kwiaty. <laughs> Dziwne to jest, żeby aż tak robić. Przecież tu dzieci jest dużo, no. Wiadomo, że to nic się nie stanie, jak dotknie, no ale przyjemne nie będzie. Tylko nie wiem naprawdę, żeby aż takie środki zapobiegawcze były
<laughs> Takie to niezrozumiałe dla mnie, powiem tak. Wiecie, ogólnie tutaj są organizowane często różne takie ciekawe mm, imprezy plenerowe. My tu kiedyś byłyśmy na puszczaniu lampionów. To był noc, noc, przepraszam, był Dzień Kultury Japońskiej. Własnoręcznie robiło się lampion i puszczało na wodzie z życzeniami, z jakimiś prośbami. Ale są tu również różne fajerwerki, na przykład nocą. No, no dużo, dużo jest różnych, różnych ciekawych rzeczy.